Właśnie wczoraj sobie siedziałam na tarasiku i rozważałam sobie, nie, bo ja jestem głośna. Rozważałam sobie i tak, wiecie co, zatrzymałam się na Mateusza 26, 29, ale powiadam wam, nie będę pił odtąd z tego owocu winorośli, aż do owego dnia, gdy będę pił z wami na nowo w królestwie Ojca mojego. Słuchajcie, to się tak trochę też złożyło z tą drogą do Emaus, kiedy ja się zatrzymałam na słowie wstrząśnięty. I tak się zastanawiam, dlaczego ci uczniowie byli wstrząśnięci i co spowodowało to, że oni nie zauważyli, że z Jezusem idą, tak? Bo wiemy, że Jezus się potem przyłączył. A no bo właśnie nasze problemy, nasze różne rzeczy są w stanie przysłonić nam tą gotowość, uważność, to, gdzie powinniśmy zawsze stać z tym. I wczoraj też Duch Święty przypomniał mi sen, który miałam zaraz po naszym spotkaniu z Kazią, z Jarkiem, z Anią, z Eweliną. Nie ma tu ich akurat wszystkich, ale Eweliną się dzieliłam tym snem. Podzielę się. Słuchajcie, śniło mi się, że byliśmy na spotkaniu biblijnym. Tu było, słuchajcie, cały rząd okien, wielki stół i bardzo dużo osób.
Amen.
A prowadził Marcin Zwoliński, słuchajcie, Marcin. I w pewnej chwili zaczęły się jakieś na niebie, Gabryś stał przy mnie z Norbertem, z Eweliną, zaczęły się dziać jakieś dziwne, słuchajcie, znaki i niebo się zwinęło. A my wszyscy, słuchajcie, nic mi nie przykuło uwagi, te znaki czy coś, tylko ta radość, wspólnota, słuchajcie, i wszyscy żeśmy zawołali: Jezus wraca. Także chciałam was zachęcić tym snem, chociaż to było w styczniu gdzieś, ale taką właśnie dzisiaj odczułam potrzebę, żeby was wszystkich zachęcić.
Amen. Amen.